O, dobra, zmiana stron. Zmiana stron, czekamy. Teraz będziemy jeździć odwrotnie. Pan Artur zmienia. Wszyscy czekają. Piękna pogoda. Tylko jeździć. Trenujemy dzisiaj do zawodów. Są na razie dwa pitki. Zaraz przyjedzie więcej towarzystwa pitkowego. Cześć Vlogen, cześć, pozdrawiam również. Co porabiasz, piąteczku? Cześć Mini. Cześć Rafał, siema. Z Kubą dzisiaj w Radomiu. Strony zmienione. Trochę nas jest dzisiaj. Nie za dużo, jak na piątek to jest nie za dużo. Cześć Aragro, witam. O, cześć Jasiu. Siemka. Kuba! Kuba pajacuje. I bardzo dobrze. Fajna maszyna, kupuj. A Kuba cały czas na 80 się bawi i bardzo dobrze się bawi. A to kolega jest na 150 YCF. O, pan Artur zmienił już stronę. Można. Poszedł. No dzisiaj jeszcze w tą stronę nie jeździliśmy. Jazda, jazda, dokładnie, Mini. A jest idealnie dzisiaj, bo mamy jakieś 17 stopni, coś takiego. O, coś mu przerywa Pitek. Dzisiaj w Radomiu, a w niedzielę chyba będziemy w Modlinie. Zobaczymy, może krótkiego live'a zrobię. Modlin, nie wiem czy wiecie, bardzo fajnie się otworzył teraz na motocykle i nawet na pitbike'i, także widać, coś tam się będzie działo fajnego. Mają duży plac, przepiękny plac. No i tor, całkiem niezły. Ale dzisiaj jesteśmy w Radomiu. No to miło słyszeć, ale wiesz co? To jeszcze nie jest przesądzone. Najważniejsze, żeby zawody się odbyły.
A zawodników jest coraz więcej. I dobrze jeżdżących, także w tym roku wcale nie będzie to, że Kuba był w czołówce w zeszłym roku, to wcale nie znaczy, że teraz podobnie może być. No mam nadzieję, że tak będzie, ale wiecie, naprawdę dużo mocnych zawodników przybywa. Coraz więcej dzieciaków ćwiczy i fajnie, super, bo to się super rozwija. O, gdzie coraz więcej sportowych motocykli wjechało. No, czekamy jeszcze na Juranda, bo tak naprawdę Kuba nie ma z kim się tutaj za bardzo złapać teraz, żeby fajnie sobie potrenować. Jak Jurand przyjedzie, to się będzie działo. O. Jeszcze się nie rozkręci, bo w tą stronę, mówię, dzisiaj pierwszy raz. Ale jak na piątek to nie ma dzisiaj dużo ludzi, także bez szaleństwa. Może jeszcze przyjadą. Chociaż już mamy południe, to w zasadzie już chyba dużo więcej nie przyjedzie. Guma trzyma, także jest git. Nie jest gorąco, nie jest zimno, bo z rana trochę chłodno nawet młodemu było. Siema, Lipi. Gdzie tutaj sobie jeżdżą chłopaki, a tam jest nasze auto. No i cała ekipa stoi. Tam się rozbijamy. Ludzie sobie przyjeżdżają z jedzonkiem. Później pewnie z grillkiem. Także bardzo fajna atmosfera jest w Radomiu. No właśnie, co porabiacie piąteczek? My sobie trenujemy. A wy? Co porabiacie? Piąteczek, piątunio. Weekend czas rozpocząć, co? <laughs> A, komunię. Kuba też będzie miał komunię. Właśnie tak wyszło z tymi komuniami, że u nas przynajmniej, nie wiem jak u was, że każde dziecko ma oddzielnie, niezłe jaja. Także średnio to wygląda, no ale muszą być i będą. Sprzątasz? Dobrze. Będziesz miał sobotę wolną.
O, tu kolega się uczy. Pierwszy raz wjechał na tor. Także jego pierwsze kroki, fajnie. Oby jak najwięcej pitbike'owców przybywało. Kuba zjeżdża. Zobaczę, co tam. No nie, chyba małą przerwę zrobię. O, będzie kolano. <laughs> A, zmieniliśmy kierę dla Kuby. Także dzisiaj się wjeżdża w nową kierę. O! Czyżby był łokieć? Chyba lepsza jest ta kierownica. Kuba! Jak kierka lepsza? Kierownica jest ok? Czy kierownica jest ok? A, no to dobrze. Już trochę zmęczony, bo dzisiaj jeździmy tak gdzieś od pół do 11 non stop. No i vlogem. Dobrze, dobrze, że kupujesz. Trzeba mieć strój. Nie słyszę? A nie, jeszcze nie. Dawaj na kolanie, Kuba! Wjeżdża na tor. No dobra, słuchajcie, zaraz będziemy kończyć. W niedzielę postaram się zrobić jakieś live'a, jak będzie czas, z Modlina. Zobaczycie nowy tor. Stamtąd jeszcze nie nadawaliśmy. No jeszcze chwilę parę ujęć z Radomia. Dzięki, vloger. Również powodzenia życzymy i udanego weekendu.
Fajnie dzisiaj, fajnie się jeździ. Nie ma za dużo ludzi, także można potrenować. O, coś mu nie pasi znowu. Co jest? Dawaj! No szkoda, że nie ma jeszcze chłopaków, Juranda. To byłoby ciekawie. No dobra, słuchajcie, będziemy kończyć, bo tu nic chyba wam więcej ciekawego nie pokażemy. Także jak ktoś lubi asfalt, to wpadajcie do Radomia. Można bardzo fajnie poćwiczyć. O, grubo.